No, muszę odwiedzić mojego dziadka, bo dawno go nie widziałem. Jak jeździcie, głąby? Prawo jazdy mi wybaczy, ta? Cześć, stara babciu. Bagienko! Muszę dziadka odwiedzić. No. Cześć, elo, elo 520, jesteś podobny do mojego wujka. Zobaczę. Nie widziałam makijażu. Jakie masz oczy? Tak jak myślałem. Koloru brązowego. Jak gówno.
Będzie się przyniosł jeden rok.
Idziemy na szczyt piramidy Cheopsa, która nie wiem skąd się to nagle wzięła.
Spójrz na to.
Biegam po bloku.
To są wrażenia.
Ale film ekstra. Ty, ty, ty. Go, go, Power Ranger! A masz, ty obrzydły gigancie. A skąd się wzięła biała wieża prezydenckiego domu? Jest naostrzona jak mój ołówek w górniku. Płynę albo nie. Porozmawiam z ludźmi, których bardzo, bardzo lubię. Których pierwszy raz zobaczę na żywo.
Są tu bloki.
Cześć wujek! A nie, cześć ciocia. Dawno cię nie widziałem jako w takich ubraniach. Co cię ktoś kopnął w kręgosłup i ci gówno sranie O! Elvis Presley, jak ja cię dawno, chłopie, nie widziałem. Normalnie zginęłeś 2 dni przed moimi urodzinami. Następny? To ja mam zeza jakiegoś streeta.
Chyba znalazłem nowe wędrowca.
Chyba muszę się wyleczyć. Cześć, szefie!
Powinien być.
Fajne okularki. Szkoda, że nie dostanie.
To nie jest.
Co ty gadasz?
Mamo.
Daj kamienia!
Taty.
Idę sobie popływać na basenie. Pokonam dystans.
Chyba na brodziku.
Jest! Płynę! 300 metrów!
Możemy porozmawiać?
A jestem szybki i gibki.
Tutaj?
Elvis, no nie uciekaj, co ty? Mam ci strzelić ziemniaka w dupę? Widzisz, jak to boli, nie? Elo, elo, 520, cześć szeryfie. Dam ci reklamówkę pełnego owoców, dobra?
Chyba znalazłam Maca.
Żartuję, nie jestem taki.
That's very kind of you.
Synek, poczekaj, zapomniałeś plecaka do szkoły. Mówię, stój, zapomniałeś plecaka. Stój!
O, Eli, zapomniałaś plecaka do szkoły.
Ile wystarczy czasu?
Idź, dziecko. O, pooglądam sobie Czekaj.
Ile czasu wystarczy?
O, pooglądam sobie telewizję. Dziecko! Mówiłem nie używać kart!
Nie poznałem go.
No. Masz, kaczka z mleczkiem. Idź, dziecko. Idź, idź, idź. Idź. Dobra, idę.
Ile jeszcze?
Idę uciąć sobie mięsa. Jak ci wsadzę ostrze w dupę.
Powiedz, jestem pedofilem.
Jestem pedofilem. Wsadzę ci ostrze w dupę. No i mam wino czerwone.
Rękawice do
Cześć, ciotka. Cześć, ciotka. Czas na zastrzyk pętel.
baseballa.
Cześć, stary.
Minuta.
Cześć, stary, łysy, mały głąbie.
Nieco
Co ty jeszcze ode mnie chcesz, co?
podzielić się kawalerką świata.
No.
Ale teraz wszystko
Dobra. Już kończę, ale przed pożegnaniem mojego ojca, bo widzę, że idzie na komisariat, gdzie mieszkają psy, dam zastrzyk przeciw wściekliźnie.
O czym jestem przekonany.
Grubą igłą. Nie trafiłem.
Wszystkiego najlepszego.
Nie bolał, nie? Dobra, muszę kończyć, więc pokażę wam fajną rzecz. Ho, ho, ho!
Koniec.
Na razie! No.